Podsumowanie rocznej pracy placówek nauczania i wychowania z terenu powiatu kraśnickiego dotyczącej pierwszego powiatowego alertu ekologiczno-zdrowotnego odbyło się 8 czerwca w Osiedlowym Domu Kultury Spółdzielni Mieszkaniowej Pomoc. Patronat nad programem objęli Zarząd Wojewódzki Polskiego Czerwonego Krzyża, Nadleśnictwo Kraśnik i Gościeradów.
Podstawowym celem i zadaniem alertu było praktyczne wdrażanie różnych działań i form pracy wynikających z edukacji ekologicznej i zdrowotnej, promowanie wśród dzieci i młodzieży aktywnej troski o środowisko naturalne oraz przekładanie wiedzy na konkretne działania na rzecz przyrody.
W ramach alertu ekologiczno-zdrowotnego poszczególne placówki oświatowe z terenu naszego powiatu prowadziły działania proekologiczne i działania promujące zdrowy styl życia. Dzięki tym działaniom informacje te będą mogły dotrzeć do szerokiej części naszej społeczności, bo dowiedziały się o tym nie tylko dzieci i młodzież, ale również na pewno ta wiedza została przekazana ich rodzinom, rodzicom, dziadkom, rodzeństwu, a więc zasięg tego alertu jest bardzo szeroki. Starostwo powiatowe prowadzi szereg działań i promujących zdrowy styl życia, i promujących ekologię. Dlatego będziemy kontynuować w kolejnych latach alert ekologiczno-zdrowotny. Będziemy realizować inne działania promujące zdrowy styl życia, promujące postawy proekologiczne.
Edukacja zdrowotna i ekologiczna jest długotrwałym procesem uczenia się dbania o zdrowie własne i społeczności, w której się żyje, a także o stan środowiska naturalnego. Celem kształcenia młodego człowieka powinno być nie tylko zapewnienie uczniom odpowiedniego zasobu wiadomości, lecz również kształtowanie umiejętności i postaw warunkujących podejmowanie skutecznych działań wobec pojawiających się dla środowiska zagrożeń. W tym roku do alertu ekologiczno-zdrowotnego przystąpiło 30 placówek z terenu powiatu kraśnickiego.
Wiele szkół po zakończeniu etatu alertu wojewódzkiego jednak podtrzymały tradycję i alert powiatowy trwa. To mnie bardzo cieszy, że ekologia jest ważnym tematem. Ekologia wiąże się bardzo ściśle ze zdrowiem i dlatego też uważam, że alert ekologiczno-zdrowotny powinien na terenie powiatu kraśnickiego trwać nadal i zachęcam jak również powiatową stację, jak starostwo o kontynuację tych wspaniałych działań.
Podczas spotkania najlepszym placówkom wręczono nagrody i wyróżnienia.
Nastąpiło podsumowanie pierwszego powiatowego alertu ekologicznego, w którym wzięło udział 30 placówek szkolno-wychowawczych, w tym przedszkola z terenu naszego powiatu. Odzew szkół był, uważam, bardzo duży, zaangażowanie wysokie, dlatego też wszyscy dzisiaj otrzymali nagrody ufundowane przez nadleśnictwo, przez starostę powiatowego, które Były wyróżnieniem za udział, a także zostały nagrodzone pierwsze, drugie i trzecie miejsca w poszczególnych kategoriach.
Na zakończenie spotkania odbyła się część artystyczna w wykonaniu zespołów tanecznych oraz skecze o tematyce prozdrowotnej i proekologicznej.